Stanley Villavicencio, pochodzący z Cebu City na Filipinach, jest człowiekiem, który doświadczył Bożej miłości i miłosierdzia poprzez zmieniający życie cud, który mu się przydarzył. Z powodu posłuszeństwa wobec Bożego wezwania i dziecięcej ufności Bogu, powierzył swoją rodzinę całkowicie Bożej miłosiernej miłości i opiece i zaczął składać swoje świadectwo życia, które zostało zbadane przez kardynała Ricardo Vidala z archidiecezji Cebu i zostało uznane za autentyczne. Oto świadectwo Stanleya. Powiem wam o tym, co mi się przydarzyło. O moim osobistym spotkaniu z Jezusem Chrystusem od miłosierdzia Bożego. Kiedy usłyszysz moje świadectwo, mam nadzieję, że zwiększy ono twoją wiarę i że będziesz wiedział, że naprawdę istnieje Bóg i że nasz Bóg jest Bogiem żywym. To, co mnie spotkało, wydarzyło się 2 marca 1993 roku. To był wtorek i urodziny jednego z moich dzieci. Jestem członkiem nieustającego różańca o brzasku. Jest naszą praktyką, że zawsze, gdy w naszym domu jest jakaś okazja, zapraszamy figurę Najświętszej Maryi Panny. Jest też naszą praktyką, że zawsze, gdy przyjmujemy figurkę Najświętszej Maryi do naszego domu, to ja, jako członek wspólnoty, muszę ją przyjąć. Ale tego dnia, kiedy przynieśli figurę Maryi do naszego domu, moja rodzina nie mogła mnie wybudzić ze snu. Więc to moja teściowa przyjęła figurkę Maryi. O 8 rano tego dnia powiedziała moja teściowa: usłyszałam, jak jęczysz i stękasz. Próbowała zajrzeć do mojego pokoju i znalazła mnie leżącego w łóżku, całego w konwulsjach, a z moich ust wypływała krew. Siostra mojego teścia, która jest pielęgniarką, była tam obecna i natychmiast do mnie podeszła. Sprawdziła, czy mam puls. Był ledwie wyczuwalny. Kiedy otworzyli mi oczy, były już białe, więc poprosili o pomoc naszych sąsiadów i zawieźli mnie do szpitala Hong Hua. Zatrudnili 4 lekarzy specjalistów i lekarz powiedział, że moja szansa na przeżycie jest 1 na milion, ponieważ moje serce bije już bardzo wolno.
Kiedy przywieźli mnie na izbę przyjęć, nie mogłem już oddychać nawet z pomocą tlenu, więc przenieśli mnie na ojom i podłączyli do aparatury podtrzymującej życie. Na ojomie moje konwulsje nie ustawały, a krew nadal wypływała z moich ust. Następnego dnia stwierdzono u mnie śmierć mózgu. Lekarze wezwali moją żonę i poprosili ją o zgodę na odłączenie mnie od aparatury. Zaczęto przygotowania do pogrzebu. Bóg jednak miał inny plan, bo w tym czasie ja przeżywałem doświadczenie z pogranicza śmierci. Na początku zobaczyłem światło, wielkie i jasne, ale nie oślepiające. Dało się na nie patrzeć. Było to coś podobnego do fontanny, do pracującej powoli mgły. Potem zauważyłem kogoś stojącego tuż przede mną. Spojrzałem mu w twarz i rozpoznałem Jezusa. Kiedy patrzyliśmy na siebie, On uniósł lewą rękę, a wtedy chmury z wysoka zostały zassane niżej i gdy znalazły się tuż nad nami, zaczęły wirować i zmieniać kolory. W końcu się zatrzymały i zmieniły w coś podobnego do ekranu. Wtedy Jezus pokazał mi film z mojego życia, od dzieciństwa aż do chwili obecnej. Kiedy oglądałem chwile, w których czyniłem dobro, film płynął normalnie, ale za każdym razem, gdy popełniałem grzech, mój zły uczynek i jego następstwa były ukazywane w zwolnionym tempie. Popełniłem też cięższe grzechy, nazywane śmiertelnymi. Kiedy przyszła na nie kolej, film się zatrzymywał. Następowało zbliżenie, a kadr się powiększał. Patrzenie na to jest zbyt bolesne, powiedziałem do siebie. Próbowałem zamknąć oczy, ale to działa tylko w śmiertelnym ciele. Nawet zza zaciśniętych powiek wciąż wszystko widziałem. Podczas tego przeglądu życia zdałem sobie sprawę, że za każdym razem, gdy popełniałem grzech, w głębi duszy czułem jego ciężar, jego wagę. Nie byłem tego świadomy w momencie popełniania grzechu, ale ten ciężar tam był, głęboko w mojej duszy. Tym większy, im więcej grzeszyłem.
Miałem też głębokie poczucie, że zanim wejdę do nieba, to wszystko musi zostać całkowicie wymazane. Z drugiej strony, za każdym razem, gdy czyniłem dobro, na przykład obdarowywałem ubogich, w mojej duszy panowała radość. Podczas przeglądu życia odniosłem wrażenie, że moja dusza się unosi. I miałem poczucie, że pomagając ubogim tak naprawdę pomagałem Jezusowi. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Zauważyłem też, że wciąż czułem ogromne brzemię grzechów, których nie wyznałem księdzu na spowiedzi, a te, które wyznałem, były dla mnie mniejszym ciężarem. Nie da się niczego wyprzeć, ponieważ ekran jest duży i wyraźny, a obrazy ogromne, podpisane datą konkretnego dnia, miesiąca i roku. Jeszcze niżej wskazana jest również godzina, minuta i sekunda. Nie można więc niczemu zaprzeczyć, bo zapisane są nawet sekundy. W rzeczywistości Jezus trzykrotnie przejrzał mój film i po naszej długiej rozmowie dotknął w moje ramię i powiedział mi: wracaj teraz, bo masz jeszcze tak wiele rzeczy do zrobienia. Masz jeszcze tyle rzeczy do skończenia. Jeśli będę miał coś dla ciebie lub jeśli będę miał dla ciebie wiadomość, po prostu ukażę ci się w twoim śnie. Po tym jak Jezus to powiedział, znalazłem się nagle w szpitalnym łóżku Hong Hua. Nagle wstałem. Czułem, że moje ciało jest tak lekkie, a głowa tak świeża. Kiedy wstałem, usunąłem tlen z mojego nosa. Odłączyłem wszystkie rurki z aparatury. A po usunięciu rurek powoli usunąłem kroplówkę z ręki. Była tam pielęgniarka, która wszystko widziała. I tak się przestraszyła, że uciekając, złamała obcas w bucie. Pobiegła po inne pielęgniarki i lekarzy. Wszyscy przybiegli do mnie i pomagali mi położyć się ponownie do łóżka. Jeden z lekarzy włożył stetoskop i zbadał mnie. A po krótkim badaniu lekarz odłożył swój stetoskop, położył go obok siebie i poprosił o jeszcze jeden.
Nie uwierzył w swój stetoskop. Założył drugi i zbadał mnie ponownie. A po długim badaniu lekarz spojrzał na moje EKG i powiedział, że odkąd zostałem przyjęty na OJOM, moje EKG było w linii prostej. A teraz byli zaskoczeni, ponieważ moje EKG działa normalnie. A ponieważ technicy byli już obecni, poddali mnie ultradźwiękom, prześwietleniom, badaniom laboratoryjnym, skanowaniu mózgu. I teraz wszystkie wyniki są negatywne, co oznacza, że nie jestem chory. Lekarze byli zaskoczeni i poprosili moją żonę o pozwolenie na kolejny zestaw badań, ponieważ stwierdzili, że z aparatem może być coś nie tak, a moja żona zgodziła się i poddano mnie kolejnemu badaniu ultradźwiękowemu, badaniom laboratoryjnym i skanowaniu mózgu oprócz prześwietlenia. I znowu wszystkie wyniki były negatywne, co znaczy, że naprawdę jestem zdrowy. Lekarze powiedzieli więc do mojej żony: nic teraz nie możemy zrobić, to już jest cud. Lepiej odprawić w tym celu mszę świętą. Kiedy się obudziłem, obudziłem się o 8 rano w piątek. Jeśli będziecie liczyć to od 8 rano we wtorek do 8 rano w piątek, to są to dokładnie 3 dni. I z tego powodu media zaalarmowały, telewizja, radio, gazety. A ponieważ nasz Kościół rzymskokatolicki niełatwo wierzy w cuda, więc trzeba było to zbadać. I śledztwo prowadził kardynał Ricardo Vidal z Cebu. Kardynał Vidal prowadził śledztwo od marca do połowy września. Wydał list potwierdzający to, co się stało, więc mogę dawać świadectwo na całym świecie. Jeden z lekarzy, który został mi przydzielony, nie jest zwykłym lekarzem, ponieważ kiedy ukończył medycynę, ukończył magna cum laude. Kiedy doszedł do egzaminu w komisji medycznej, uzyskał najwyższy wynik w całym kraju. A kiedy wszedł do szpitala Hong Hua, został wyróżniony jako najwybitniejszy lekarz. Został przydzielony do mnie. Od samego początku aż do momentu, kiedy obudziłem się 3 dni później. Po tym, co się stało, nie mógł spokojnie zasnąć, więc wstąpił do seminarium i teraz jest już księdzem. Od marca 1993 roku aż do teraz Jezus ciągle ukazuje mi się w moim śnie.
Jest to również akceptowane przez Kościół. Moim kierownikiem duchowym jest ojciec Chris Garcia. Jest on jednym z najświętszych księży w Cebu. Ma on dar, że może rozmawiać z Jezusem w swoim sercu, ale nie może zobaczyć Jezusa. Jezus pojawia się w moim śnie, gdzie mogę Go zobaczyć. I co jest dla nas najlepsze, za każdym razem, gdy Jezus mi się ukazuje, mówi to również mojemu kierownikowi duchowemu, więc jest potwierdzenie. Dlatego, gdziekolwiek się udaję, jestem objęty przez Kościół. Również podczas badania lekarze pytali księdza, skąd się bierze ta krew, bo nie miałem żadnej rany i dlaczego nie brakowało mi krwi, ponieważ krew wypływała mi z ust nieprzerwanie od kilku godzin. I dlaczego nie była nawet przetoczana transfuzja krwi, bo jak się obudziłem, wszystko było w normie. I jak to jest w ogóle możliwe? Więc ksiądz się pomodlił i po modlitwie odpowiedział, że ta krew wypływająca z moich ust jest dla oczyszczenia. Muszę być oczyszczony, bo muszę stanąć przed Panem. Ponadto zapytali mnie, dlaczego ty? Dlaczego Jezus wybrał ciebie? Więc odpowiedziałem im, może dlatego, że jestem nikim. Może dlatego, że nie mam z czego być dumny. Dlatego, kiedy miałem rozmowę z Jezusem, zapytałem Go: Panie mój, Boże mój, dlaczego ja? Jestem grzesznikiem i jestem grzesznym człowiekiem. Jest tylu o wiele godniejszych ode mnie. Dlaczego więc ja? A Jezus odpowiedział: Nie możesz docenić piękna mojego miłosierdzia, jeśli nie doświadczysz nędzy grzechu. Przyjąłem więc tę misję. Również zapytałem Pana: jakie są grzechy, których nie możesz przebaczyć? Jezus odpowiedział: Wszystkie grzechy mogą być odpuszczone, z wyjątkiem sytuacji, gdy odmawiasz wiary w to, że twój grzech może być jeszcze odpuszczony. Ponieważ Jezus powiedział, że odmawiając Jego miłosierdzia, odmawiasz również wiary w to, że On jest Bogiem. Dlatego Jezus powiedział: zanim przyjdę jako sprawiedliwy sędzia, otworzę szeroko drzwi mojego miłosierdzia.
Kto odmówi przejścia przez drzwi mojego miłosierdzia, będzie musiał przejść przez drzwi mojej sprawiedliwości. Dlatego Jezus teraz błaga, aby wyjść i głosić Jego miłosierdzie i że Jego miłosierdzie jest niezgłębione. Jezus powiedział również: głoszenie mojego miłosierdzia nie wystarczy. Trzeba miłosierdzie wprowadzić w czyn. A jak? Żyjąc jako przykład mojego miłosierdzia. I zamknę to świadectwo innym zdaniem Jezusa, kiedy powiedział do mnie: kto ratuje czyjąś duszę, ratuje również swoją duszę. Pamiętajcie, że podczas adoracji Najświętszego Sakramentu Jezus jest naprawdę obecny. Więc podczas adoracji rozmawiajcie z Nim i proście Go o co chcecie, bo dopóki to, o co prosicie, nie jest sprzeczne z Jego wolą, On wam to da, bo u Pana nie ma nic niemożliwego. Po Jezusie trzeba przejść do Maryi, bo mama Maryja powiedziała: jestem matką miłosierdzia i że bez mamy Maryi nie ma Jezusa. Dlatego gdziekolwiek jest syn, tam jest matka. Gdziekolwiek jest matka, tam jest syn. Amen.